To jak on tańczył, nie jest naprawdę przypałowe. W sensie, no wiadomo, tańczy jak chopak, nie? Czyli jak wylew. Ale to nie jest to. Najlepsze jest to, że ledwo się piosenka skończyła, w sumie ona się jeszcze nie skończyła, ale ruchy się skończyły. Diables już siada na tapczanie <laughs> Kejkona. I najlepszy moment, w którym jest zapytanie, czy tańczymy coś parowego. I nie wiem, czy Diables źle usłyszał, ale <laughs> Diables mówi, dobra, bardzo chętnie. Po czym okazuje się, że trzeba się przytulić na koniec. Diables odskakuje, po czym mówi, ale jestem spocony jak świnia, nie przytulam się. <laughs> I ona tak niezręcznie, tak, a okej, no to postoimy sobie. Nie! Ja pierdzielę, a wiecie, bo już taniec tańcem, nie? To wiadomo, no. Ja tańczę jak wykręt, ja też bym tańczył jak wykręt, to jest całkowicie normalne, wiadomo, o co chodzi. Ale jaki był PP Pains na tych takich parowych piosenkach, jak trzeba było się przytulić na koniec i w sensie, wiecie, jakby na ekranie jest, wiecie, pokazane, co trzeba zrobić, nie? I ta awkward, ta cisza, ta taka pauza, najgorzej.
To z Diablesem masz na wodzie thorka z dzisiaj 23:34 min.
Tak, tylko że ta szmata się będzie odzywała, nie? Właśnie to jest ciężko komentować komentującego. 23:30. O. Tak jak ty? No tak, tak, tylko że, no właśnie, czat, no właśnie. Tylko że ja tak robię sobie.
A pokaż, jak tańczysz wideple happy.
<laughs> A teraz będzie nie dość, że Thorek pauzował, to jeszcze ja będę pauzował Thorka, żeby spauzować. <laughs> Czajcie, to jest tak, Ewron ogląda Michała oglądającego Krzyśka, nie? To jest właśnie rak, trzeba zawsze źródło wziąć. Ale jak nie mamy źródła, to co zrobić, nie? 23. Nic nie słyszę. Halo? Która godzina?
Mocny utwór do zatańczenia.
O!
Tutaj to było.
Wszystko pomiutowane!
O, to nie było tutaj może.
Ja spadam.
Najgorzej!
Później obejrzę woda.
Trzymaj się, kierunek. Trzymaj. O. Przepraszam! Cały sęk w tej piosence polega, żeby partnerka była z przodu, a partner był z tyłu.
Tak! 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 Mi się podoba, jak te postacie się obejmują, a Diables się odsuwa. Nie no, pokaż jeszcze raz.
Przepraszam! Cały
Zaczyna się, widzicie? That's what I'm saying.
sęk w tej piosence polega, żeby partnerka była z przodu, a partner był z tyłu.
No, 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 no. <laughs> Nie no, nie mogę, czat.
Nie, nie mogłem. Ja siedziałem na telefonie, to sobie oglądałem i było takie, diabelesiek, no proszę.
+1.
O, Bartuś, nie ten. Starość nie radość.
Spoko, tu jest spoko, nie? Tu se tańczą.
Czat, kisnąłem w tym łóżku.
Spoko. O, czekaj, czekaj, <laughs> czekaj, czekaj. Patrz to! <laughs> A oni gdzie?
Wiecie, co jest najgorsze? Że my actually widzieliśmy, co trzeba zatańczyć, a potem się patrzy na górę i oni są metr od siebie, nie?
Co?
Dzięki MR White za suba Tedon wiadro wiesz?
No, on się nawet za rączki nie złapał.
Kręcić.
No.
Nie, no nie mogę.
No, 2 metry, no nie?
Bo wiecie, nikt chyba nie oceniał, że Diables będzie tańczył dobrze, no nie? Czekajcie, coś się kurde dzieje wokół mnie do jasnej cholery, spokoju nie ma. Dobra, zaraz tu sprawdzimy wszystko, nie ma problemu. Bo wiecie, nikt nie chce nic, no nie? Ale czat, no kurde, tańcz tak jak trzeba, jak trzeba ją przytulić.
To niezły specjal.
Mamy Stany.
No. Czad.
Ale wykręciło.
A wygraczem go nazywacie.
O, tak.
Kim? Przepraszam.
Player, by the way, my mu zazdrościmy, nie? No, mega. To.
Diables pojechał tam ją, a na nie chce ręce załapać. No nie,
Bez kitu, a my domysły. On pojechał dzień wcześniej, pewnie będzie graczem, a wszyscy na czacie. O, dupa was boli, co? No, teraz już nie, czat, teraz już nie.
nie wiem, no, ja myślałem, że
Ja się nie zdziwię, jak on w garażu spał, czat, że powiedział, a nie, żebym nie robił problemu, to ja w garażu się prześpię.
wiecie, no.
Ja pierdzielę.
Czekaj. Patrz to, patrz to, patrz to, ja nie mogę, ja nie mogę, ja się wracam.
Tak! Tak! Tak!
A, tutaj było kręcenie.
No!
<laughs> Ja! Jezus, czekajcie. Niech każdy zrobi dwa wdechy, bo tu będzie grubo, czat. Oh. Spokojnie. Czat, zaleca się wzięcie kombinezonu <laughs> antypromiennego, ponieważ promieniowanie cringe'u jest tutaj naprawdę duże.
Czekaj. Patrz to, patrz to, patrz to, ja nie mogę, ja nie mogę, ja się wracam.
Bo ona jest, wiadomo, facetem, no nie w tej piosence.
A,
I Diables robi a i zaczynają dyskutować. Ej, dobra, powiem tak. Ja kiedyś tańczyłem w Just Dance i ja nie miałem absolutnie żadnych oporów, aby zatańczyć to, co było w piosence, bo stwierdziłem, przecież nie jest na mnie, to piosenka tak każe, nie? A sobie poprzytulam jakąś fajną dziewczynę, nie ma problemu, no byczku, to na ekranie to jest, nie? Jakby wiecie, jakim nie playerem jestem, to akurat w piosence nie ma żadnego problemu, nie? No jakby come on, to jest piosenka, nie ma przypałów typu, co ty robisz, Kamil? Nie mówię, no jak co, no tańczymy, nie? Tak samo druga strona i ona chce go przytulić, a Diables, aaa, <laughs> patrz. No nie! Dobra,
No!
no.
A, nie!
I się odwrócił!
Jednak chciałbym być facetem.
O!
I wish I wasn't here, chat.
Boli, patrz. Jak dyskoteka w podstawówce.
Jakiś węże po Majce.
Tą piosenkę się wrywałem, bo celowo unikałem
I patrz to!
No i w miarę poszło.
jakiegokolwiek kontaktu na streamie, bo męczą mnie już debile, co shipują mnie z każdą streamerką i potem robią mi chlew na czacie u tych osób.
W miarę poszło. Diables, no ale czego ty oczekujesz? Ja jestem shipowany z Nają, mimo że mówię 700 razy, czat to jest koleżanka. No to czat, no to jest czat na Twitchu, no ja pierdzielę. Ja jestem shipowany z Thorkiem. Co ciekawe, ja to w ogóle, przepraszam bardzo, może ja pokażę fanarta. Czy ja muszę mówić, co się stanie, jak ja założę strój pokojówki? O, to jest ciekawe. Co się dzieje, kiedy założę skina pokojówki? No, na kanał fanarty mogę nie wchodzić przez kolejny tydzień na pewno, nie? Ale to nie ma znaczenia. Zobaczmy kanał fan... Chociaż nie wiem, czy to będzie na top fanartach. Nie wiem, czy się dostało, wiesz, przeszło przez kwalifikację. Zaraz zobaczymy. <clears throat> Nie, nie przeszło. Dobrze, dobrze. <laughs> Ale zobaczmy na normalnych zaraz, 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 zaraz. O, patrzcie. Powiedziałem do VGZ, że go bardzo lubię, nie? Na Amongu. I staliśmy obok siebie, bo byłem AFK. Ustawiałem overlaya. Też community. VGZ Ewron.
Kocham cię Kamil Kappa Idę.
No od tego się nie ucieknie, taki jest Twitch. Unlucky. God damn it. Najgorzej. No a i co, ja powiedziałem, że będziemy się ruchać, czy co? Nie, po prostu to jest Twitch. To jest Twitch.
Też to widziałem.
<laughs> Od tego się nie ucieknie.
No player trochę inny niż każdy.
<laughs> Player trochę inny.
Sadge?
Unlucky. Ale nie, ogólnie fajnie, pozytywnie. Wiecie, <clears throat> kwestia była taka.
No mi to akurat przeszkadza od momentu jednego wydarzenia.
<laughs> No ja wiem, nie, ale diabeł, powiem tak, nie było źle. Fajnie, że w ogóle był taki specjal, tylko dwa minusy. Po pierwsze, nie ma woda. Halo, czemu nie ma woda? Po drugie, no to już trochę kiepsko było. Mogę się przytulić, czemu nie? W sensie po prostu zatańczyć, bo to nie jest przytulenie, że nie wiadomo, co będziecie robić, tylko po prostu macie piosenkę, nie?
Oj.
Ale mi się podoba, ja bym pewnie zatańczył połowę z tego, bo ja kiedyś grałem w Just Dance, tak jak mówiłem, i to się wydaje chillowe, ale serio naprawdę jakby jest dosyć wymagające, nie? Ciasnik, dziękuję bardzo, vote skip! O nie, nie.
Boli, patrz. Jak dyskoteka w podstawówce.
Jakiś węże po Majce.
No w miarę poszło.
Oni się tam przytulają, a... Oni się tam przytulają na koniec.
Jakiś węże po Ameryce.
Pa. A Diables?
No w miarę poszło.
No, w miarę poszło.
<laughs> Git jest totalnie, czat.
Nie mogę.
Proszę, wystarczy.
Coś przepięknego. A, people wish.
<laughs>
Ja tego woda wrzucę na bo nie chcę za klipy dostać duca.
No mistrz, gracz, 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 pewnie gracz, tak.
No nie, ja rozumiem, to Just Dance to jest trap.
Jebni.
Jezu, ja wyszedłem z jego streama i z tego powodu nie mogę
Mam wrażenie.
Idzie czat? Dlatego trzeba było kiśla wziąć. Z kiślem by nie było podtekstów, nie byłoby przypału, mógłbyś się przytulać. I nieważne, że ty byłbyś spoconą świnią, on też by był spoconą świnią i wtedy jest absolutnie git, nic się nie dzieje, strzała jakaś we mnie w ogóle leci.
Ja to popcorn przez całe tańcowanie diablesa jadłem.
<laughs> Inksor bez kitu. Znaczy, kwestia jest taka, że tańcowanie nie było takie złe, serio, w sensie no było okej, nie? Ale rozumiem też trochę Diablesa. Ale trochę. Trochę, trochę. Nie no, Diables to powiem tak. Nie ma się co go pytać, co robił w nocy, bo możemy sobie powiedzieć, że doskonale nic nie było. <laughs> Nie no, biedny Diablesik, biblet kump, jak to mówią, nie?